Środa, dwudziestego szóstego września, Marta Padiuczenko, witam i zapraszam na Magazyn Miejski. A w dzisiejszym wydaniu o polskiej i włoskiej konstytucji, święto w Straży Miejskiej, warsztaty gospel. O aktualnych problemach konstytucyjnych Polski i Włoch rozmawiano podczas konferencji w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji w Zamościu.
Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu wraz z Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie oraz Akademią Leona Koźmińskiego w Warszawie zorganizowali międzynarodową konferencję, której hasłem przewodnim było aktualne problemy konstytucyjne Polski i Włoch. Pierwszy dzień konferencji odbył się w Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Drugiego dnia siedmiu włoskich konstytucjonalistów, profesorów z uniwersytetów Calgary, Triestu i Rzymu zwiedziło Wyższą Szkołę Zarządzania i Administracji w Zamościu oraz Zamojską Starówkę, a także spotkali się z władzami uczelni. Spotkanie to oprócz wymienienia poglądów na współczesne problemy konstytucyjne obu krajów było doskonałą okazją do nawiązania współpracy naukowej z włoskimi uczelniami.
dwudziestego pierwszego września zamojscy strażnicy miejscy obchodzili swoje święto.
Co prawda Straż Miejska swoje ustawowe święto powinna obchodzić pod koniec sierpnia, to zamojscy strażnicy przesunęli je na dwudziestego pierwszego września z powodu zmian, jakie wystąpiły w ostatnim czasie w kadrach.
Straż Miejska jako najmłodsza, można powiedzieć, formacja porządkowa funkcjonująca w strukturach naszego kraju na szczeblu lokalnym od lat dziewięćdziesiątych, w roku dwa tysiące dziewiątym doczekała się własnego święta, które zostało ustanowione na mocy nowelizacji ustawy o strażach gminnych i miejskich na dzień dwudziestego dziewiątego sierpnia każdego roku. Z przyczyn organizacyjnych my swoje święto i jego obchody przełożyliśmy na dzień dzisiejszy.
Krzysztof Adamczyk komendantem jest od niespełna dwóch miesięcy. Współpracuje on z osiemnastoma funkcjonariuszami. Straż Miejska w Zamościu istnieje już od dwudziestu jeden lat i od samego początku bardzo dokładnie dba, by w naszym mieście żyło się lepiej.
Straż Miejska jest przede wszystkim formacją powoływaną przez samorządy lokalne do utrzymania właściwego poziomu pewnych takich standardów administracyjno-porządkowych w rejonie swojego działania. W przypadku miasta Zamościa są to granice administracyjne miasta. Jest to szereg drobnych rzeczy uciążliwych dla mieszkańców, które Wychodzą spod kompetencji policji, a są właśnie załatwiane przez te służby podstawowe ustanowione przez władze miasta, w naszym przypadku przez Straż Miejską.
W trakcie spotkania komendant odznaczył i nagrodził najlepszych strażników oraz złożył im życzenia.
Strażnikom moim z okazji ich święta życzę najbardziej, żeby zawsze swoją pracę oceniali w taki sam sposób, jak ja powiedziałem na konferencji prasowej, która miała miejsce dziesiątego sierpnia. Nie ja, a cel się liczy. Czyli podstawowa rzecz, liczą się ludzie, mieszkańcy naszego miasta i chciałbym, żeby strażnicy, jak i wszyscy mieszkańcy czuli się jego gospodarzami. Nie tylko władze, które dbają, ale my wszyscy.
Redakcja Magazynu Miejskiego również przyłącza się do życzeń zawodowego spełnienia, wielu radości w pełnieniu zaszczytnej funkcji stróża prawa oraz osobistej satysfakcji.
Już po raz piąty w Zamościu odbyły się warsztaty muzyki gospel prowadzone przez Magdalenę Stopę.
Pochodząca z języka staroangielskiego nazwa gospel, wywodząca się od słów good spell, oznacza dobrą nowinę, Ewangelię o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. W Zamościu już po raz piąty wszyscy chętni mogli uczestniczyć w warsztatach muzyki gospel, które poprowadziła Magdalena Stopa, główna inicjatorka warsztatów.
Jest dużo nawet takich młodych osób z podstawówki, z gimnazjum, ale oczywiście również przekrój jest taki szeroki, więc po prostu również osoby dorosłe, dojrzałe, jak również młodzież, więc jest wszechstronność. Jeżeli chodzi o poziom, jest naprawdę bardzo wysoki poziom, więc na przykład materiał, który gdzieś tam mieliśmy rozplanowany na dwa dni, zrobiliśmy no, w przeciągu no, kilku ładnych, dobrych godzin. Oczywiście teraz utrwalamy, powtarzamy, ale już z takim komfortem świadomości, że jest taki zapas właśnie na to, żeby to wszystko fajnie dopracować. Także naprawdę bardzo się cieszymy.
W nauce pieśni wykonywanych na chwałę Pana pomagał kierownik muzyczny ksiądz Piotr Spyra.
Muzyka gospel, jak sama nazwa wskazuje, gospel oznacza po angielsku Ewangelia, czyli dobra nowina. A więc jest to muzyka z takim dobrym przekazem. Chcemy przez tą muzykę wyrazić radość, wdzięczność, miłość do Pana Boga. I można też tutaj to wszystko u nas usłyszeć, ponieważ jest to muzyka bardzo radosna, ale też i w ramach tego słowa worek gospel mamy wiele nurtów muzycznych, mamy też takie spokojne utwory, mamy też takie bardzo radosne, więc myślę, że koncert, który dzisiaj zagramy, będzie bardzo zróżnicowany muzycznie.
W tegorocznych warsztatach udział wzięło blisko czterdzieści osób z różnych zakątków naszego regionu.
Przyszłam, żeby mm, po prostu śpiewać na chwałę Pana, nauczyć się czegoś nowego może z, ze śpiewu, no i wspomagać chór swoim głosem.
Uczymy się tutaj piosenek po angielsku i po polsku oraz działania w chórze.
I powiedz, jak oceniasz tegoroczny poziom?
W tym roku jest, no trudne są piosenki, ale, ale jak się po, popracujemy, to są już łatwiejsze i łatwiejsze.
Tegoroczny poziom warsztatów jest bardzo fajny, jest ciekawy, dużo jest śmiechu, zabawy, a także są mm, ciekawe piosenki.
Uczymy się różnych y, piosenek po angielsku i po polsku, które wielbią Pana Boga.
Efekty warsztatów mogliśmy podziwiać podczas koncertu finałowego w Zamojskim Domu Kultury. Uczestnicy warsztatów wykonali dziesięć piosenek, cztery w języku angielskim i sześć w języku polskim. W większości autorem muzyki była Magdalena Stopa, do słów Karola Wojtyły.
To już wszystkie informacje w środowym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.